Pewnie to jakieś dobre rozwiązanie, natomiast sentyment do tych takich kładek naziemnych zapewne pozostanie. To ta cała historia Białegostoku. No ale jak to ma ulepszyć, usprawnić komunikację i komunikację pasażerów pomiędzy jednym dworcem a drugim, to czemu nie? No.
No będzie ładnie w ogóle, inaczej. Miasto się rozwija.
Trochę to uciążliwe, dlatego że trzeba chodzić strasznie naokoło z walizkami, ale myślę, że później będzie dobrze. Już teraz są bardzo duże utrudnienia, bo nie ma ani przejścia dla pieszych w tamtym miejscu.
A ja nawet nie wiedziałem, że jest rozbiórka tej kładki. A co będzie?
No właśnie
A zamiast tego będzie co? Przejście podziemne?
przejście podziemne, dokładnie.
No nie wiem, jeśli będzie lepiej to zrobione, no to okej, no ale kładka zawsze była potrzebna. No.
No, kładkę to człowiek się przyzwyczaił, <laughs> tak. Ale w tym miejscu będzie przejście podziemne. Może to i bezpiecznie będzie po prostu.
Uważam, że jest to no, troszeczkę utrudniające, no bo nawet nie będzie jak przejść, będę musiał samochodem niestety na tamtą część po prostu dojeżdżać.
Tutaj jest tak zrobione, że z tej kładki się schodzi i później nie wiadomo gdzie iść, bo się wychodzi bezpośrednio pod koła autobusu, nawet nie ma dalej chodnika. Także no ja czekałem na to, aż coś z tym ktoś kiedyś zrobi, ale nie wiedziałem, że będą likwidować.